No, przygotowujemy przedstawienie w oparciu o bardzo klasyczny tekst wierszem, który chcemy pokazać w taki niestandardowy sposób, chociaż może na pierwszy rzut oka to będzie bardzo klasyczne przedstawienie.
Ballady i romanse to najnowszy spektakl Teatru Banialuka w Bielsku-Białej. Adaptacji poezji Adama Mickiewicza na scenę podjął się Paweł Aigner, znany w Bielsku-Białej ze spektaklu Zielony Wędrowiec. Scenografię i piękne stroje zaprojektowała Zofia de Ines, natomiast muzykę przygotował Piotr Klimek. O najnowszej propozycji Teatru Banialuka rozmawialiśmy z reżyserem.
Bardzo mi zależało na tym, żeby młodzież czy dorośli, którzy przyjdą na to, żeby sobie przypomnieli te ballady, bo one idą praktycznie, to jest po tekście, czyli że mamy, układ jest zmieniony, ale praktycznie nie ma skrótów. Przede wszystkim zależało mi na tym, żeby Mickiewicz nie wydawał się nudny i taki zmurszały nudziarz, który coś tam wypisywał, jakieś wierszyki, które już nas nie obchodzą. Trochę w tych wierszach czuję się taką naturę polską skłonną do pijaństwa, grzechu, zemsty, potrzeby krwi.
Podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza! Hulaj!
Tak jak współczesny teatr lubi się trochę tą brutalnością epatować i o tej brutalności opowiadać, no to jednej rzeczy nie można Mickiewiczowi odebrać, to znaczy tego, że te ballady są bardzo krwawe, praktycznie wszystkie i wszystkie dotykają takich cech polskich nie do końca pięknych, ale one, ponieważ są nasze, więc my specjalnie z nimi się jakby nie walczymy w przedstawieniu, natomiast traktujemy je tak dobrodusznie, no po prostu tacy trochę jesteśmy i bez specjalnego urągania temu faktowi.
Odchyliwszy zasłony, spojrzał w łoże swej żony. Spojrzał, zadrżał.
Czy to jest klub programu, taki, tak szczerze powiedziawszy, to jest ta granica między tym, co realne i nierealne i taką naszą skłonnością do takiej egzaltacji nad wszystkim, nad każdym nieszczęściem. Więc tutaj tego jest dość dużo, ale jak mówię, to jest, puenta jest w ogóle troszkę inna, nie chciałbym jej uprzedzać. To jakiejś rewolucji może nie będzie, ale duch romantyczny jest, myślę, mi się wydaje, tak bardzo, bardzo jasny i taki klarowny, zwłaszcza że narzuca to już sama wartość tekstu, który nie przypomina niczego innego, co w innych epokach powstawało.
Rękami drżącymi, siwe
Ja miałem takie różne skojarzenia, nie chciałbym ich podrzucać, ale chociaż nie odwołujemy się wprost do współczesności. Ja tego za bardzo nie lubię, bo to mi się wydaje bardzo proste, to znaczy nawet przygotowaliśmy kilka takich elementów takiego kontekstu współczesnego, ale ja to wszystko skreśliłem, uznając, że to jest trochę bez sensu. To znaczy sama wartość jakby Mickiewicza polega na tym, że on może być wieloznaczny tak naprawdę. No, ja tutaj odbierałem, bardzo mnie interesowała taka skłonność do zemsty Polaków, to znaczy, że gdzieś ta nasza potrzeba karania za wszelką cenę i na najwyższe możliwe wyroki przestępców i że nie okazywanie nikomu żadnej łaski i skruchy, to mi się wydaje, że właśnie to było zawsze. To znaczy, ty mi zrobiłeś to, no to ja cię nawet po śmierci dopadnę, ty draniu. I <clears throat> no i żona, nie wiem, kamienuje swojego męża za to, że tam ją kiedyś zdradził albo nie tak się zachował. Tu pani zabija pana z jakiegoś niewyjaśnionego powodu, no więc tych morderstw i trupów jest tutaj strasznie dużo.
Wzrok od łoża odwrócił, wtór wyroty zarzucił i zawołał kozaka Nauma.
Ej, kozaku, ty chamie!
Więc jeżeli chodzi, to myślę, że w tym sensie jest taki duch narodowy. No właśnie, to jest ten nasz taki sarmatyzm, taka skłonność do bijatyk, do machania szablą. Jest tu, myślę, że idealnie widoczny.
Weź mu torbę borsuczą, zdejm janczarkę hajduczą i mu szablę gwintówkę zdejm z kołka.
Po prostu się tego intelektualną grą nie da załatwić, więc to wszystko jest takie bardzo emocjonalne, drapieżne, współczesne bardzo.
Ramiona klęczącego u kolan mężczyzny.
On ściskając kolana, mówił do niej: kochana. Więc ja wszystko, już wszystko utracił.